Z góry przepraszam za szum w tle, ale dziewczyny są po kąpieli i musiałam włączyć dmuchawę, żeby dogrzała. Pora troszkę na przedstawienie maluszków, bo już będą jechać do domku. To znaczy już. Jeszcze kilka tygodni, ale już jesteśmy tacy duzi. Pokaż się. To zielone na igłach to jest banan, którego wczoraj maluchy dostały pierwszy raz. No, i tak się paskudnie wyśliniłyśmy. Urosły. Są bardzo ciekawskie. No co, mrozik? I to jest mróz. Tak, jestem pięknym chłopakiem. Za chwilę będę, gdzie kolejny maluch. Kolejnym naszym jeżykiem jest Śnieżka. Śnieżka lubi być przytulana, ale ona jest takim Śnieżką pędź wiatrem przy takiej wichurze. Dlatego sugeruję zawsze brać ją na ręce co gwiazdka wieczorem, wtedy kiedy ona śpi. I przytulamy, kładziemy na nasz brzuch, ona sobie dośpi. Bo jak będzie się bawiła, to będzie nam uciekała. Ona jest w ciągłym, to jest jeż, który jest w ciągłym ruchu. Tak. Nie chce nam się pokazać, ale postaramy się przy kolejnym jeżyku, może teraz ciemnym, z miotu B L, trochę porozmawiać na temat odrobaczania jeżyków. Mamy Mikołaja Juniora. Pięknie nam zaprezentował swoją maskę pyszczka i ogólnie ładnie nam pozuje. Jeśli chodzi o odrobaczanie jeżyków, ja sugeruję przynajmniej dwa razy w roku zbierać odchody. No, można kupić pojemnik taki jak na mocz i y, przez trzy dni zbierać, chować do lodówki i zanosić na badanie w kierunku pasożytów. Jeśli nawet pasożyty nie wyjdą, <coughs> to nie oznacza, że ich też nie ma. E, dlatego warto co jakiś czas odrobaczyć również jeżyka proforma. I to nie jest tak, że to jest, bo jeż jest zarobaczony. Nie. E, my wychodzimy na dwór, możemy coś przynieść na butach i to, że u nas to nie będzie pasożytować, to nie znaczy, że nie będzie u jeżyka. Bo może mieć nawet na bluzce na przykład wszoły od ptaków, bo nasza bluzka gdzieś tam po praniu wisiała na zewnątrz I u nas ten pasożyt się nie rozwinie. Mamy inne P H skóry, natomiast w przypadku jeżyka, jak go przytulimy i będziemy mieli takiego pasożyta, bardzo chętnie przejdzie na jego skórę. Dlatego naprawdę warto. Jest to, jeżyk jest żywym stworzeniem i jak każde żywe stworzenie wymaga przeglądu u lekarza, tak jak my. Tutaj przy okazji Snow, który jest naprawdę bardzo pogodnym, bardzo grzecznym jeżykiem, szczególnie że po tym, jak miał kontuzję łapki, jest cierpliwy, wyrozumiały i bardzo słodki. Chciałam opowiedzieć troszeczkę o diecie. Jeżyka dieta powinna być urozmaicona, dlatego że jak każdy żywy organizm potrzebuje bardzo różnych składników odżywczych, a idealnej karmy dla jeży pigmejskich na rynku nie ma. Póki co nie słyszałam, żeby ktoś był zainteresowany opracowaniem takiej karmy. Przynajmniej nasza polska firma, która produkuje karmę dla jeży, nie była, niemiecka, niemiecka również. Po karmie czeskiej część jeży ma biegunkę. Dlatego musimy sobie radzić. Jeżyki mogą być na barfie, ale trzeba umieć podawać barfa, trzeba umieć przyzwyczaić jeżyki do barfa i trzeba właściwie taką dietę mm, obliczyć, bo na przykład zabraknie potasu, zabraknie sodu i już mamy problem. W przypadku jedzenia puszkowego, no tam są jakieś składniki mineralne, witaminy, przynajmniej tak podają producenci. Co do zawartości mięsa w nich, no to mam trochę mieszane uczucia, ale bardzo będzie łatwo sprawdzić, czy dieta jeżykowi, tak znowu nam zaczął biegać, odpowiada, ale o tym to za chwilę przy kolejnym jeżu. No i tam się ładnie prezentuje gwiazdka. Jeśli będziemy podawali jeżykowi karmę, która mu nie odpowiada, od razu będziemy to widzieć w odchodach. Raz, że będzie je czuć mocno, a dwa, mogą być czasami, no, mieć inną konsystencję. Na pewno szybko się nauczycie Państwo odróżnić te odchody, które są prawidłowe czy nie. Zapasu karmy według mnie, chodź skarbie, bo Ty się ruszasz coś tam. Zapasu karmy nie ma co robić, dlatego że producenci często tą, ten skład karmy zmieniają, a nawet jeśli nie zmieniają, to na przykład dostawcę danego składnika zmienią i już karma nie smakuje jeżom, jest Niestrawna przez jeże i już nieraz przekonałam się, że brałam nową partię karmy i, i, no i musiałam dać zwierzętom w okolicy.